No, przede wszystkim chciałem się odnieść do tej kwestii, którą przedstawił pan europoseł. Konfederacja już od dawna identyfikuje ten problem i już w poprzedniej kadencji założyliśmy zespół do spraw opieki okołoporodowej. Co prawda wtedy posłami byli tylko mężczyźni, ale też pracują w Konfederacji świetne kobiety. Pozdrawiam Małgorzatę Tylus, która była spiritus movens tego zespołu. I ten temat był wielokrotnie podejmowany, bo uważamy, że to jest no, odpowiedzialność za te sytuacje wyjątkowe i jednocześnie ten temat powinien się pojawiać w debacie w momencie, w którym pojawia się kwestia ciąży i niechęci danych kobiet do tego, żeby dzieci urodzić. Więc zwiększenie poczucia bezpieczeństwa, zwiększenie troski, ale też szerzej właśnie zatroszczenie się o ten szczególny moment w życiu kobiety i nowym życiu nowego człowieka, bo tutaj wbrew temu, co mówi Lewica, to nie jest tak, że moje ciało, moja sprawa, bo tam już jest drugie ciało drugiego żywego człowieka. I chcemy ten temat cały czas podnosić, nad nim pracować. W tej chwili przewodniczącą zespołu w tej kadencji jest pani poseł Karina Bosak. Także my to dostrzegamy. My to dostrzegamy, że na tle poważnej debaty światopoglądowej i dotyczącej właśnie tych pomysłów, co robić wtedy, kiedy się pojawi nieplanowane dziecko. W tym kontekście również trzeba mówić o odpowiedzialności, o wsparciu mężczyzn, ale również jak najbardziej państwa w sytuacjach, kiedy jest to konieczne.
Mhm. Ktoś z panów jeszcze chciałby zabrać głos w tej sprawie? Czy zmieniamy temat?
Ja tylko wyjaśnię tu mojemu przedmówcy, że ta tabletka dzień po nie pozwala do zagnieźnienia się ciąży, a więc nie ma jeszcze ciąży przy użyciu tabletki dzień po.
A jest pan pewien, że nie ma?
Nie ma. To wszyscy lekarze mówią, specjaliści, profesorowie.
A jeśli jest
Proszę państwa, ale jeżeli się państwo zagłębią, przepraszam, zagłębią w ulotkę dotyczącą właśnie tego środka, to państwo przeczytają, że jednak może dojść do ciąży.
wcześniejsze zapłodnienie?